Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, moi drodzy, szesnastego lutego w niedzielę. I dzisiaj usłyszymy fragment z Ewangelii według świętego Łukasza. Jest to rozdział szósty, a wersety od siedemnastego do dwudziestego, spojrzę, dwudziestego szóstego. Tak. Posłuchajmy, posłuchajmy tej Ewangelii, a zanim jej posłuchamy, poprośmy Ducha Świętego o Jego światło. Duchu Święty, zapraszamy Cię do naszego serca. Pozwól nam rozumieć to Słowo, tak jak Ty dzisiaj chcesz, abyśmy je przyjęli, by to Słowo mogło wydać obfity plon nawrócenia naszego serca, zrozumienia wielkich słów, które do nas kierujesz, słów, które mają, dają życie wieczne. Prosimy o to, przyjdź, Duchu Święty. Jeszua zszedł wraz z Talmidim i zatrzymał się na równinie. Był tam ogromny tłum jego Talmidim wraz z wielkimi rzeszami ludzi z całej Judy, Jeruzalem i wybrzeża w okolicach Koru i Sidonu. Przybyli, aby go usłyszeć i uzyskać uzdrowienie z chorób. Ci, których dręczyły nieczyste duchy, byli uzdrawiani. I cały tłum usiłował go dotknąć, bo moc wciąż wychodziła z niego, uzdrawiając wszystkich. Spojrzał na swych Talmidim i rzekł: Jakże błogosławieni jesteście wy, ubodzy, bo wasze jest Królestwo Boże. Jakże błogosławieni jesteście wy, którzy teraz płaczecie, bo będziecie się śmiać. Jakże błogosławieni jesteście, ilekroć ludzie was nienawidzą i odrzucają, i lżą was, i potępiają jak przestępców z powodu Syna Człowieczego. Cieszcie się, gdy tak się dzieje. Tak, tańczcie z radości, bo wasza nagroda w niebie jest wielka, bo tak właśnie ich ojcowie traktowali proroków. Lecz biada wam, którzy jesteście bogaci, bo dostaliście już całe swoje pocieszenie. Biada wam, którzy jesteście dziś syci, bo będziecie łaknąć. Biada wam, którzy się dziś śmiejecie, bo będziecie zawodzić i płakać. Biada wam, kiedy ludzie dobrze o was mówią, bo tak właśnie ich ojcowie traktowali fałszywych proroków. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste.
Kochani, dobrze nam znane są błogosławieństwa. Mówimy o nich często przy różnych okazjach, że błogosławieństwa są takim programem na życie, takim pogłębionym programem na życie, na świętość, że nie wystarczy się tylko ograniczać do tego, że powiemy, no nikogo nie zabiłem, nikogo nie okradłem, i jakoś tam może właśnie dziesięć przykazań Bożych szanujemy i mówimy, no to jest, moje życie jest takie całkiem w porządku, nie nadużywam imion Bożych, co niedziela jestem w kościele, no właśnie, nikogo nie zabiłem, nie okradłem, nie cudzołożę, to moje życie jest takie w porządku. No to trzeba właśnie słuchać nauczania Pana Jezusa, bo On mówi do swoich uczniów: błogosławieni jesteście wy ubodzy, bo wasze jest Królestwo Boże. Wy, którzy płaczecie, będziecie się śmiać. Wy, których <clears throat> nienawidzą, bo tak samo czynili ze mną. Jest w tym jakaś trudność. Ciężko nam się słucha, przyznajcie, tych błogosławieństw, bo nikt z nas nie chce być ubogi, jakiś biedny. Nikt z nas nie chce płakać, tylko wszyscy chcemy się śmiać już teraz i, i, i najlepiej codziennie i nieustannie. Nikt z nas nie chce być nienawidzony, odrzucony, lżony, potępiany, bo raczej szukamy jakiegoś docenienia, prestiżu, czy mówiąc tym językiem młodych, lajków. I dlatego jest nam trudno słuchać tego Jezusowego nauczania. Błogosławieni, szczęśliwi będziecie wtedy. I kochani, nie chodzi o to, że mamy rezygnować z naszych jakichś dóbr materialnych, ale chodzi bardziej o to, żebyśmy byli wolni od nich, ubodzy w duchu, żebyśmy nie czuli tego, że my bardzo koniecznie musimy to mieć, musimy to zdobywać, musimy pomnażać te swoje majątki dla siebie samych, bo wtedy będziemy szczęśliwi. No jest to nieszczęście. Wiele razy słyszałem już opowiadania i widziałem na własne oczy ludzi, którzy mieli nowo wybudowane domy, piękne ogródki, a jednak byli nieszczęśliwi. Nieszczęśliwi, bo, bo brakowało im tego czegoś. Może nie za bardzo zauważali wokół siebie, siebie samych, właśnie swojej rodziny, a już nie mówiąc o ubogich, o ludziach tego świata. Więc ubogi w duchu to ktoś taki, kto potrafi Nie mieć, nie mieć wiele, i jest radosny, i jest szczęśliwy. A jak ma, to potrafi widzieć tych, którzy nie mają, i podzielić się. Błogosławieni, którzy teraz płaczecie. Tak, moi drodzy, trzeba płakać nad tym światem, który tak bardzo dryfuje i odrzuca Pana Boga. Jeśli będziemy przybliżali się do tego świata i chcieli, żeby On nas tak głaskał, do świata, to znaczy do ludzi niewierzących, bo jakby ten świat nie chodzi o, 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 o przyrodę, czy o jakieś takie niewychodzenie na ulicę, zamknięcie się w swoim domu i, i okratowanie, i, i jak, jak, jak zakonnicy klauzurowi, pustelnicy. Nie. Tylko jeśli będziemy się tak przymilać w tych kategoriach takiego wkupienia się trochę w towarzystwo ludzi niewierzących, to bardzo szybko zaprzedamy swoją duszę, swoje wartości. Nie jeden, który myślał, że tak, a tam nie, wcale nie jest tak źle, jak tam sobie w niedzielę będę chodził do kościoła, a w tygodniu będę sobie robił jakieś takie interesy z ludźmi niewierzącymi, oczywiście na tych zasadach, które oni proponują, często jakiegoś wyzysku, oszustwa, jakiejś takiej obłudy, albo potem w imprezowaniu jakimś takim, jak, jak ludzie na świecie, a więc wiadomo, alkohol leje się strumieniami, my tu jesteśmy teraz w Zakopanem, to też widzimy, jak bardzo ludzie są związani właśnie z takim, z takim um, śmianiem się, ale właśnie wtedy, gdy jest to wszystko tak grane pod taką jedną nutę, to znaczy właśnie knajpa, pijaństwo, różne jakieś takie towarzystwo, które jest oparte na, no nie na wartościach, nie na pragnieniu świętości. No to Pan Jezus mówi, biada wam, którzy teraz się śmiejecie, bo będziecie kiedyś zawodzić i płakać. Jeśli śmiejemy się dlatego, że nas rozwesela ten pusty świat, no to biada nam, bo kiedyś będziemy zawodzić i płakać. Miałem okazję ostatnio rozmawiać z pewnym panem, który mówił o swojej chorobie. Mówił o tym, że, że jest chory, ale gdyby mu ktoś powiedział, czy chce się zamienić, to znaczy ja daję ci kilka milionów złotych, a ty daj mi tą chorobę, to powiedział i widziałem, że to było szczere. Nigdy bym się nie zamienił. Nigdy bym się nie zamienił. Chcę mieć tą chorobę i cierpieć ze względu na Pana Jezusa, na miłość do Pana Jezusa.
No to jest właśnie troszeczkę to. Błogosławieni, którzy teraz płaczecie, bo czy choroba jest jakimś radością, jakąś wygraną w totolotka? Nie. Jest w pewnym sensie porażką, ale ofiarowana Panu Jezusowi jest zwycięstwem. I nie znaczy to, że mamy się nie leczyć, nie chodzić do lekarzy, ale to, co mamy, znosić ze względu na Pana Jezusa, a nie ze względu na to, że jest to jakaś słodka dla nas rzecz. Mamy ją znosić ze względu na Pana Jezusa, czyli te łzy polecą z naszych oczu, ze względu na Pana Jezusa je przyjmujmy. I Pan Jezus mówi, będziecie się śmiać, będziecie się śmiać. Czy Pan Jezus może nas oszukać? Nie może. Czy może nas okłamać w tym, że mówi, jak teraz będziecie bogaci, nie zauważając innych, syci, jak teraz będziecie się śmiać, to, to, to czy może nas oszukać, że potem też się będziecie śmiać? No nie, jak mówi, że potem będziecie zawodzić i płakać, żeśmy głupi byli, że tak żyli, no to tak jest. To nie możemy powiedzieć, e, Pan Jezus chyba przesadza tutaj trochę w tym, bo byłaby to z naszej strony jakaś głupota, głupota, żeby tak myśleć. Jeśli Pan Jezus mówi, jeśli teraz będziecie się śmiać w tym pogańskim świecie, e, używać tego świata, tak jak ludzie niewierzący, e, śmiać się, bawić e, przy różnych trunkach i, i, i obrzydliwościach, to mówi, to będziecie kiedyś płakać, będziecie płakać, więc nawróćcie się, zawróćcie się z tej drogi i przyjmijcie moje błogosławieństwa, to znaczy przyjmijcie błogosławieni, szczęśliwi będziecie. Jeśli będziecie teraz ubodzy, jeśli będziecie teraz płakać, jeśli będziecie teraz cierpieć, jeśli teraz będą was odrzucać, śmiać się z was ze względu na mnie, na Syna Człowieczego, cieszcie się i tańczcie z radości, bo wasza nagroda wielka jest w niebie. To jest, moi drodzy, wielka obietnica, nagroda Pana Jezusa, yy, którą obiecuje i, i w tym też nas nie okłamie, że nie powie, a ja wam kiedyś obiecałem, ale teraz, yy, no przepraszam, ale tego nie będzie. Tak jak kłamliwi politycy yy, niektórych ugrupowań. To Pan Jezus nie jest, On mówi prawdę, On, On nie kłamie, nie jest oszustem. Pokazał to na krzyżu, przypieczętował to swoją krwią i potwierdził zmartwychwstaniem.
Dlatego przyjmijmy te błogosławieństwa i rozmyślajmy też, pomyślmy nad tym, jacy my jesteśmy. Czy my dążymy do tych bogactw, do tego śmiechu, do tej próżnej jakiejś chwały, jakiegoś chwalenia się. Czy jesteśmy raczej ludźmi skromnymi, czy chcemy być ludźmi skromnymi, ubogimi, przyznającymi się do Jezusa, a nie kalkulującymi, czy mi się to opłaca, czy mnie nie wyśmieją. No bo wielka nagroda czeka tych, którzy wypełnią błogosławieństwa Boże. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Trwajmy w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Życzę wam dobrego dnia i do zobaczenia jutro, jeśli Bóg da, z Panem Bogiem.